Agnieszka Chylińska, od lat rozgrzewająca publiczność swoją muzyką, niedługo będzie obchodzić trzydziestolecie swojego debiutu w branży muzycznej, które rozpoczęła w zespole O N A, choć obecnie kontynuuje karierę jako solistka, czas spędzony z zespołem był dla niej wyjątkowy. Przez lata twórczości, Chylińska zdobyła serca setek tysięcy fanów, którzy niezmiennie ją wspierają. Jej koncerty, zarówno w Polsce, jak i za granicą, cieszą się ogromnym zainteresowaniem, a bilety szybko się wyprzedają. Artystka jest również częstym gościem na różnych festiwalach. Jednak największym dowodem jej sukcesu jest sprzedaż płyt. Ostatni album Chylińskiej zdobył status podwójnie platynowej płyty, co jest wyjątkowym osiągnięciem. Z tej okazji gwiazda podzieliła się swoim sukcesem na Instagramie, gdzie obserwuje ją niemal pół miliona osób. Chylińska zamieściła wideo, na którym trzyma swoją nagrodzoną płytę i osobiście dziękuje swoim fanom. Chcę się pochwalić tym, że płyta Neverending Story pokryła się podwójną platyną. Jestem z siebie bardzo dumna, ale z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy bardzo ciężko pracowali na sukces tej płyty. Myślę też, że przede wszystkim należą się podziękowania dla publiczności i nie jestem w tym kurtuazyjna, naprawdę to doceniam i jestem bardzo szczęśliwa, powiedziała Chylińska. To wyjątkowy moment dla artystki, który podkreśla jej niezmienną popularność i wpływ na scenę muzyczną. Jest to taka miła niespodzianka przed świętami, wyznała wyraźnie uradowana. W komentarzach pojawiło się oczywiście mnóstwo gratulacji, a wielu fanów podkreśla, że Agnieszka zwyczajnie zapracowała sobie na ten sukces. My również gratulujemy. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.